Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć wam o potężnej bestii zwanej Tatametem, która na długo przed powstaniem piekieł była synonimem wszelkiego zła. Jej kreator Anu, zwany również pierwszym diamentowym wojownikiem, w momencie swojego powstania był jedyną istotą w całym wszechświecie. Podczas swojej pierwszej wędrówki zdecydował, że odrzuci z siebie całe zło, które odseparowane utworzyło drugą żyjącą istotę. Był nią Tatamet, wielki i potężny siedmiogłowy smok, który będąc uosobieniem czystego zła, był przeciwieństwem swojego twórcy. Jako druga istota, która pojawiła się po kreacji wszechświata, był połączony duchowo z Anu za pomocą perły stworzenia. Oboje będąc swoimi przeciwieństwami, reprezentowali dobro i zło, praktycznie od samego początku tocząc ze sobą wielką wojnę, która trwała niezliczone eony. Wraz z upływem czasu ich starcie generowało coraz większą moc, która pozwoliła w końcu wyprowadzić im ostateczne uderzenia. Ich wielki pojedynek zakończył się śmiercią obojga, a wybuch, do jakiego wtedy doszło, zaowocował powstaniem wszechświata. Co ciekawe, moc ostatniego uderzenia rozchodziła się po nowo powstałej rzeczywistości, gruchocząc potężne masywy górskie, a całe kontynenty były nękane trzęsieniami ziemi i falami tsunami, które realnie zmieniały świat. W momencie, gdy poczerniałe i dymiące strzępy ciała Tatameta, upadając, zaczęły gnić w mrocznych ostępach, dało to początek królestwu płonących piekieł, które powstało w jego martwych trzewiach. Niedługo potem z jego szczątków wyłoniły się demony niczym robaki z rozkładającego się truchła, a z jego siedmiu głów narodziło się siedmiu władców piekieł. Byli nim Diablo, Baal, Mefisto, Azmodan, Belial, Duriel i Andariel. Najpotężniejsza trójca, w której skład wchodził Diablo, Baal i Mefisto, zarządzała pozostałymi demonami podczas nieustannie toczącej się wojny dobra i zła. Mało kto wie, że Diablo podczas swojej krucjaty, używając nikczemnych mocy i podstępu, zgromadził dusze pozostałych sześciu mrocznych władców, co poskutkowało, że w jakimś stopniu Tatamet powrócił do żywych, ofiarując Diablo moc najwyższego zła. W tej formie Pan Grozy z łatwością pokonałby Imperiusa i całe zastępy aniołów, ostatecznie jednak został pokonany przez Nefalema, będącego częścią przepowiedni związanej z równowagą dobra i zła. Podsumowując, Tatamet pod względem wielkości przyćmiewał wszystkie stworzenia, jakie kiedykolwiek stąpały po tym świecie. Gdyby istniał w swojej formie po kreacji wszechświata, z łatwością mógłby połknąć wszystkie gwiazdy z firmamentu, a także zniszczyć całą rzeczywistość, przywracając stan rzeczy sprzed wielkiej kreacji. Żaden ze znanych nam władców piekieł przedstawionych w konflikcie z niebiosami nie może równać się swoją potęgą z Tatametem, gdyż to on tak de facto był twórcą wszelkiego złego stworzenia stąpającego po sanktuarium. W ramach ciekawostki, nazwa Tatamet była wzorowana na starym sumeryjskim władcy mórz i oceanów, nazywanym również Tiamatem.
Jeśli chcecie, abym przygotowywał kolejne materiały z uniwersum Diablo, napiszcie w komentarzu Maltael zdrajca niebios. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!